Czy wiecie, że coś tak prostego jak błonnik może mieć duży wpływ na poziom glukozy w naszym organizmie? Po posiłku poziom glukozy w naszej krwi często gwałtownie wzrasta, co może być problemem dla osób chorujących na cukrzycę. Okazuje się, że kluczem może być błonnik. Spożywając go na dwie minuty przed posiłkiem, tworzy on żelową warstwę w jelitach, która spowalnia wchłanianie glukozy. Niecała ilość glukozy zdąży się wchłonąć, a nadmiar wydostanie się w sposób naturalny. Czy wiecie, że im bardziej lepki błonnik, tym lepsze jego działanie? Błonnik z roślin strączkowych, a w szczególności guma guar, ma najwyższą lepkość. Badania potwierdzają, że może być równie skuteczna jak znany lek na cukrzycę metformina. Jeśli chcecie wypróbować, czy to prawda, zróbcie test porównawczy. Zjedzcie posiłek z błonnikiem i zmierzcie sobie poziom cukru. To prosty eksperyment. Spróbujcie dodać błonnik do swojej diety i zobaczycie, jak to działa. A jeśli chcecie więcej się dowiedzieć na temat kontroli glukozy, zapraszam na kolejne moje filmiki.